Takie fajne by zdjęcie było i postawił to superiorem.
Dobra, dobra. Musi być wszędzie, bo potem Radosław Discovery nie wie,
To będzie dobre. Zrób sobie z pozycji szyny.
gleby.
Szyny.
W pozycji gleby.
No dobra.
Niech ci będzie. W pozycji tora.
Tak, żeby było widać kawałek tego toru wjeżdżającego do...
Coś tam widzę.
Wiesz co? Zapłaciłby mi dychę, ale żebym mógł tam wjechać rowerem.
Tak, już się nie zdziwię. Tu. Tu przytargali jakiś wóz, tego nie było w zeszłym roku, nie? Kręcisz?
Tak. I tak zaraz przecież podłoży jakąś muzę.
Ale...
Kaliber 76.
Zajebioza.
A ten schron to znaleźli w Piotrkowie. Tak, i wykopali go. Nie, przepraszam, w Tomaszowie Mazowieckim. Przepraszam.
No, robimy? Idziesz z rowerkiem tam?